Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Oczywiście zaległych zwycięzców wybrałem z poprzednich 6 materiałów. Wszystkie skiny wysłane, więc gratulacje i zapraszam Was do oglądania materiału. Okej, a dzisiaj do zgarnięcia ten skin, a żeby go zgarnąć, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia. My na csgoskins.com się znajdujemy, link do strony oczywiście znajdziecie w opisie. Jeżeli wbijecie w ten plusik, kodzik SOUL daje Wam na start 2,10, do tego 10% bonusu do wpłaty, wszystkie metody dostępne tutaj. A warto wpisywać kodzik SOUL przed każdą wpłatą, z racji tego, że jeżeli używacie kodu SOUL przed każdą wpłatą, znowu otrzymujecie 10% bonusu, macie szansę na skiny. Na moment jak ten film jest na YouTubie, już najprawdopodobniej jest tutaj więcej skinów do zgarnięcia, więc życzę powodzenia, minimalne doładowania macie przypisane przy przedmiotach. Powodzonka, a chciałbym Was serdecznie zaprosić na mój kanał nadawczy, który znajdziecie na moim Instagramie. Link do kanału znajdziecie też w opisie lub do Instagramu i możecie wbić, tam będą rozdawane skiny do ładowania oraz bliki i różne ciekawe rzeczy, więc wbijajcie w opis. A na skinsie dzisiaj, mordeczki, skrzyneczka wjeżdża teraz Radiant CS Case. Nowa skrzyneczka, 500 skrzyneczek dzisiaj wjedzie, aczkolwiek no nie starczy mi na 500. Otworzymy 465. 465, no i 35 jeszcze będziemy musieli sobie otworzyć, więc lecimy. Jeszcze 35, no później otworzymy, miejmy nadzieję, że coś ciekawego siądzie. Tutaj ok, jest kałaszek i jest on Factory New. Ohoho, i tutaj pięknie zaczęliśmy, naprawdę pięknie, dobrze, lecimy dalej. No kuźwa, chyba najbardziej zajebisty początek, dobrze, lecimy. On był Factory New chyba, nie? Chyba że się przewidziałem, ale raczej Factory New. Więc może być naprawdę zajebiście. Dobrze, okej, jest emeczka Factory New, dobra, czekajcie, bo ja się zwiesiłem na telefon, zajrzałem, emeczka, no, wolałbym kałaszka, ale jest naprawdę dobrze. Jest naprawdę dobrze, kurde. Tutaj naprawdę ładnie, naprawdę ładnie się dzieje, proszę państwa. No i zobaczymy jak to będzie. No na razie tutaj widzimy, że już średnio idzie. <clears throat> Nic ciekawego nie leci. Dobra, jest kolejna MK. Dobra, to nam w ogóle tak, to 50 coś. Dobra, patrzymy tutaj, jest kolejna MK. No tych emeczek tutaj dosyć sporo. No powiem wam, że chyba na razie ta skrzyneczka wypada najlepiej niż te poprzednie. Well worn. Ile ten kałaszek well worn? No tutaj już niestety dużo mniej pewnie, no 200 coś. No ale okej. Jest naprawdę nieźle.
Mniej więcej połowa za nami, no bo jeszcze te 35 otworzymy, ja coś tam posprzedaję i wrócimy oczywiście do skrzyneczki, jeszcze te 35 będzie trzeba otworzyć, żeby równe 500 było. Bo niestety nie wystarczyło mi, żeby otworzyć tych skrzyneczek 500. No ale zobaczymy. Minimal wear. 200, no kurde, powiem wam, że ciekawie, ciekawie, naprawdę ciekawie. Field tested. No leci tych skinów tutaj. Ogólnie jest nowy event, nie? Właśnie miałem ten... Widzieliście pewnie na początku i w ogóle już wiecie też pewnie, że jest nowy event, ale eventem zajmiemy się po prostu w poprzednim, następnym materiale. Z racji tego, no, że chciałem dokończyć po prostu tą serię, że 500 otwieramy każdej skrzyni, nie? Było 500 tych jednych, drugich, teraz ta trzecia, więc dlatego, że chciałem tak to dokończyć, to po prostu to zrobimy, a w następnym odcinku zajmiemy się eventowymi skrzyneczkami. Dobra, nic na razie ciekawego nie widzimy. No jeszcze fajnie, jakby jakiś jeden kałaszek Factory New poleciał, nie? Ogólnie teraz posypało, nie? 3 chyba razy pod rząd jakimś tam ciekawszym przedmiotem, bo to może nie jest jakoś bardzo ciekawy, ale na pewno ciekawszy niż te, co lecą praktycznie cały czas. Okej. No jeszcze kałach by się przydał jeden. Najlepiej Factory New. Ale to zobaczymy. Uuu, ej, ja myślałem, że dużo lepiej to siadło, nie? Myślałem na pewno naprawdę, że to dużo lepiej. Jest ten Factory New. Mamy tutaj tą meczkę, tu to, no tak, no ale później już nie leciało tych ciekawszych przedmiotów, więc właśnie, jakby jeszcze jeden kałach. Jeszcze jeden kałach i byśmy mieli, no na zero mniej więcej. Kuźwa, no kurde, tego się nie spodziewałem. Dobrze, przejdźmy jeszcze 35 otworzymy. Czekajcie, sprzedaj. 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 Czekajcie, no troszeczkę potrzebujemy na tę skrzynię jeszcze, żeby te 35 pyknąć. Więc tak mniej więcej jakieś te przedmioty posprzedajmy. Okej. Wy już tego. No już wam mogę powiedzieć, że na moment jak ten film leci, nawet już dzień wcześniej, czy nawet dwa, jakieś nowe skiny są dla was już wrzucone. Z tych nowych właśnie, więc myślę, że spoko. Dobra. Wróćmy do skrzyni.
Ja pitole, no jeszcze nam brakuje. Dobra, czekajcie, czekajcie, dobra, jeszcze coś na szybko. O, zanim to się załaduje, dobra. Coś takiego droższego. Sprzedaj to. Dobra, mamy chyba na 35. Aczkolwiek nie jestem pewien. Dobra, ja znowu wróciłem do ekwipunku. Przejdźmy po prostu szybciutko. Dobra, sprzedam coś później i otworzę jeszcze jedną. Ja pierdolę, nie? Ja nie wiem, jak ja to przeliczyłem, że mamy, a ty jeszcze nam brakło na tą jedną. No ale tutaj już widzimy, że nic się nie dzieje niestety. Chociaż to dobra, tutaj coś siadło. No słabiutko. No i ostatnia, równa 500 skrzyneczka i to kałaszek Factory New. No niestety nie wjechał, aczkolwiek <clears throat> na koniec mogę zrobić jeszcze to i otworzyć 3. Blisko, blisko, nie, ale niestety nie siadło. Trzymajcie się, do zobaczyska, piąteczka, strzała hejka. Cześć.